Witam was, Legia Warszawa, e, Lech, Lech Poznań versus Schalke zero cztery. Lech Poznań Schalke zero cztery. Witamy na Inea Park.
Zapraszamy na spotkanie towarzyskie. Dariusz Szpakowski, ze mną na stanowisku komentatorskim jest Włodzimierz Szaranowicz. No, niezły mecz nam się trafi.
Tak, przyjemnie. Właściwie wiesz co, jak kieliszek dobrego porto.
Inea Park, witam was. To już jest jej środkowy mecz. Można tak powiedzieć. Sakurowski, Morzi, Wołąkiewicz, Kamiński, Kędziora, Łatka, Litley, Kresy, Pawłowski, Hamalajner i Teodorczyk. Rumak. Tutaj już nie przeczytam, bo to niemieckie są nazwiska, więc pozwólcie, że ja nie będę czytał niemieckich i francuskich na ich, ich niemieckich i francuskich nie przeczytam, przepraszam. Hunter.
Spotkanie rozpoczęte. Huntelaar.
Tutaj nie mam faworyta, więc pewnie bym chciał, żeby Poznań.
Boateng. Dobra pozycja do oddania strzału. Przeciwnicy stracili piłkę. Dobry przechwyt na własnej połowie. Czy to wykorzysta? Uderzenie? Zdobywają bramkę.
Rauka.
Pierwszy gol został zdobyty w piątej minucie. Huntelaar. Gra tego gracza powinna nam dzisiaj sprawić przyjemność. W polu karnym czyni prawdziwe spustoszenie. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Teodorczyk. Tracą piłkę. Boateng. Czy to wykorzysta? No, będzie gol? Ach, było blisko.
Gwizdek sędziego po faulu przy tym ślizgu. Niebezpieczne zagranie, zupełnie nieudany ten ślizg.
Tak, sędzia nie miał innego wyjścia, jak tylko odgwizdać ten faul.
Blisko pole karne, może strzelać. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Łukasz Teodorczyk. No nie, nie udało się.
Co?
Łukasz Teodorczyk.
No.
Szaleńczo atakuje obrońca. Huntelaar. Na chwilę traci równowagę post. Interwencja i decyzja sędziego. Czekamy. Nie wiem, czy sędzia nie widział tego ruchu zawodnika w murze, czy nie chciał go widzieć. Miał szansę na zmianę rezultatu z rzutu wolnego, ale niestety.
Chyba muszą jeszcze popracować nad tym elementem na treningach.
Łukasz Trałka. Trałka. Czy to wykorzysta? Zdecyd... A, słupek!
Ja nie mogę. Z takiego bliska nie strzelił. Nie zasługują na puchar.
Trałka. Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Dobre przejęcie w obronie, brawo. Próbował, ale nie udało się.
Taka kopanina.
Boateng. Wymiana podań między dwójką graczy. Bramkarz spokojnie łapie piłkę.
Zupełnie niegroźny był ten strzał.
Celnie do partnera. Czy to wykorzysta? Szansa! No niesamowite! Piłka odbita od bramkarza wpada do siatki.
W pełni uzasadniona radość, bo ten gol daje wyrównanie.
Znakomicie to wymyślił. Posłał piłkę w dolny róg bramki, praktycznie nie do obrony.
Robi się niebezpiecznie. Czy to wykorzysta? No strzela! No gdyby nie on, byłby gol. Piłka poza linią końcową i będzie rzut rożny. Marcin Kamiński. Aj, szkoda, nie zdołał sięgnąć tej piłki.
Pięknie wyskoczył, ale tylko ją musnął.
Boateng. Linetti. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Strata, co zrobi przeciwnik?
Słuchajcie, ja myślę nad powstaniem World of Warcraft.
No i teraz dobre wejście Schalke.
WoW.
Ładne, czyste wejście i przejęcie na własnej połowie. Czy oddaje strzał? Znakomicie to obronił. Piłka poza boiskiem, rzut rożny. Jeden do jednego to rezultat po pierwszej połowie. Pierwsza połowa poza nami, myślę, że się zgodzisz, Włodek, to bardzo wyrównany pojedynek.
Myślę, że to wynika też z pewnej
Zapraszam na drugą połowę spotkania. Huntelaar. Blisko już do bramki. I mamy aut na wysokości pola karnego. Schalke przed szansą. Trener Schalke dokonuje zmiany. Czytelne podanie. Będzie strzelał? Byłoby niebezpiecznie, gdyby nie spudłował. Trwa druga połowa spotkania. Remis. Trener dokonuje zmiany taktycznej, wprowadzając nowego gracza. Trałka.
Dobre przejęcie, brawo! W ostatniej chwili przejęli. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Huntelaar. Popatrzmy, Schalke, może być groźnie. Oddalają grę od strefy obronnej.
Spóźniona interwencja.
Dobra interwencja, blokuje centrę. Sędzia przez przypadek trafiony piłką. Dobra okazja! No wsparli teraz bramkarza. Czy to wykorzysta? Kapitalnie bramkarz!
Mamy remis, ale gdyby nie świetna postawa bramkarza, przegrywaliby to spotkanie.
Niestety stracił piłkę. Łukasz Teodorczyk. Oto i statystyka meczu.
Posiadanie piłki, jak widać, podobne. Bardzo.
Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał. Wybija, ale piłka wciąż w polu. Huntelaar. Niecelne podanie i będzie out. Trałka. Marcin Kamiński. No zachwiał się, ale trzyma się na nogach. Okazja! Sam na sam! Ależ zachował zimną krew do końca we własnym polu karnym. Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Idealnie, tam gdzie miała trafić. No już blisko pole karne. Czy to wykorzysta? Szansa! Uśmiechnęło się do nich szczęście. W samej końcówce meczu prowadzą.
No i Kioster.
Nikt nie spodziewał się takiego przebiegu wydarzeń. Skazywani na porażkę obejmują prowadzenie.
Zobaczymy tylko, czy rywale będą w stanie powalczyć jeszcze o remis w końcówce meczu.
Uff.
Schalke przegrywa. Musi teraz strzelić bramkę, jeśli myśli o rezultacie remisowym. Teodorczyk. Huntelaar.
Czy to wykorzysta? No, będzie gol i mamy gola, proszę Państwa.
Raz. Hamelajne, Radonczyk i Trałka dają zwycięstwo.
Coraz bardziej dominują w tym spotkaniu, potwierdzają swoją przewagę kolejną bramką. Klaten. Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika.
Jeszcze jedną strzel.
Czy to wykorzysta? No, strzela!
Ale cel.
No, tym razem nie udaje mu się zdobyć bramki.
Ale ma już gola i widać, że dąży do strzelenia następnego.
I koniec. Wybije i koniec.
Nie zobaczymy już więcej bramek w tym meczu.
trzy do jednego.
Sędzia zakończył to spotkanie. Zwycięstwo w meczu towarzyskim na pewno daje pewien komfort psychiczny.
Mam nadzieję, że ta wygrana pozwoli zespołowi złapać wiatr w żagle.
Nie wiadomo.
Bardzo serdecznie dziękujemy Państwu za uwagę.
Do zobaczenia.
Żegnają się Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski.
Ja się żegnam z Inea Parku. Do zobaczyska. Na razie.